Innowacyjna gra edukacyjna. Twój pierwszy krok w biznesie.
Nasza innowacja skupiła się na tym, żeby umożliwić młodym ludziom poznanie otoczenia biznesu od strony praktycznej. Przygotowanie teoretyczne ze szkoły musi się zderzyć z praktyką i dopiero w ten sposób przez działanie uczeń, w przyszłości absolwent, pracownik czy też właściciel firmy jest w stanie realnie w całym otoczeniu biznesu się poruszać.
Gra polega na powiązaniu procesów biznesowych i prowadzeniu wirtualnej firmy. Uczestnik tworzy wirtualne odzwierciedlenie rzeczywistej firmy. Poza rachunkiem zysków i strat, uczestnicy przygotowują biznesplan dla zakładu pracy, w którym podejmują działalność w ramach gry.
Służyła temu właśnie ta innowacja też w ten sposób, że uczniowie od początku do końca nie tylko przeszli przez całą mitręgę związaną z papierami, ale też faktycznie zarządzania firmą. Firma zależała od nich w 100%, od tego, jakie mają koszty, udział w kosztach mieli rzeczywisty, od wykonanej usługi też mieli naliczoną rzeczywistą kwotę, którą klient oczywiście musiał zaakceptować. Ona czasami odbiega od oczekiwań, bo normy są jakie są, natomiast klient czasami wyrazi swoją wolę, że nie chce tyle zapłacić za usługę, tylko określoną kwotę proponuje. I tutaj kwestia negocjacji. Ta innowacja temu służyła, nasi uczniowie poznali te realia, zderzyli się z tym. Ich opinie były bardzo ciekawe na temat działalności gospodarczej i jedne były pozytywne, drugie mniej, ale wszyscy powiedzieli, że pojęcia nie mieli o tym, że tak wygląda działalność gospodarcza od strony praktycznej.
Chcesz w przyszłości założyć własną firmę? Just do it! Weź udział w naszej grze.